Witam Was w nowym odcinku. No i zanim wyruszę z następną misją, to jakieś ulepszonko. Może wezmę sobie przeładowanie. Co prawda... O, nawet trofeum. Co prawda, no, przeładowywanie na razie chyba średnio mi dużo da, ponieważ mam tylko jedną rękę. <laughs> No ale zobaczymy, może jednak coś się jeszcze zmieni, że wykorzystam szybsze przeładowywanie. No i lecimy z kolejną misją. Miłego oglądania.
Come on. Come on. Stay with me. We're almost there.
Oj, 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 pokrwawione.
Almost there. Almost there. It's not much further. Don't stop. Don't.
Come on. Cormac!
Chyba umarł, niestety.
So what now?
Now we finish this thing. We're the only ones who can stop Irons from launching Manticore.
It's three of us against an army. It's suicide.
You're right. But it's what he would have done.
Okay.
No zobaczymy, co z tego wyniknie.
You got any ideas?
Just one.
O, jakiś nowy typ egzo.
It was a plan only Gideon could have come up with. A frontal assault on Iron Stronghold using the two mech suits we found back at the base. Drones would fly us in. After that, we'd be on our own.
Aha, czyli będziemy tymi ich kolosami po prostu się przedzierać.
Enemy forces are closing on your position.
O, już te gazy uwolnili chyba. <laughs> Na linie sobie wisimy.
Enemies on the overpass!
Pam, pam, pam.
More boats below us! Keep firing! Mitchell, hit those damn boats!
No spokojnie, już atakuję, już atakuję. Dawaj, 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 namierzać cele. Pięknie.
200 meters to drop point.
Ojej, oj. No się nie przycelowało za bardzo, ale dobra.
Water's clear. Get ready to drop.
Strzelaj.
This is it. Detach now.
Okej.
Mitchell!
Ojej, oj, i pod wodę? To tym można chodzić pod wodą? Ale sprzęcior, ja pierdzielę.
Kingpin, we're subsurface, approaching the breach point.
2-1, be advised, we will be forced to strike the command center if you are unable to stop the launch. We'll risk further Manticore contamination, but it will be our only option. If you don't think you can stop it, get the hell out of there.
Copy that.
No, którędy? Aha. W złą stronę poszedłem. Jakoś super szybko się tym w wodzie nie chodzi, ale trudno. Jesteśmy, no, kawałeczek pod wodą. Coś tam za mną idzie, nie? A przecież we trójkę chyba mieliśmy iść, czy mi się wydaje?
Breach point is up ahead. Let's move.
Gideon, thermal readings are spiking inside the command center.
A nie, we dwójkę.
They're going to launch soon.
We'll make it.
Jeszcze 10 metrów tej dziury w ścianie.
Mitchell, on me.
Spokojnie, przecież idę za tobą cały czas, prawda? Hu, hu, hu.
Ilona, we're inside.
You should be right next to the launch pad.
I sobie teraz wyjdziemy tak kulturalnie po schodach. <coughs>
Swarm missiles ready. Rocket ready. Main gun ready.
No, wszystkie systemy sprawne.
Contact!
<laughs> Skanowanie. O, sorki.
Żeby nie było za łatwo, to przeciwnicy, przynajmniej o tutaj widzimy, to są ci tacy bardziej opancerzeni, żeby za łatwo nie było, prawda? Ale i tak sobie jakoś damy radę raczej. Wow!
Swarm missiles reloading. Swarm missiles ready. Rocket ready.
Ilona, the missile shield. We need another access point.
Head down. We'll have to use the exhaust vents on the bottom floor.
Copy. Down the stairs!
Haha, no tego raczej ciężko było mu przeżyć.
Swarm missiles ready. Rocket ready. Swarm missiles ready.
Ojej.
They're going to launch!
Okej, leżam.
Go, go!
Jeszcze rakietą w tych przypierdzieliłem.
Rocket ready.
No. No gdzie teraz? Czekajcie.
Swarm missiles ready.
Może sobie tędy pójdę. Tak, od boczku. I jeszcze w dół. Ha, ha, ha.
Launch in T-minus 4 minutes.
Zdychać, chamy.
Swarm missiles ready.
O, tutaj się przydadzą te Swarm Missiles.
Swarm missiles reloading.
Cargo loading in progress.
Zdychać, chamy wredne.
Rocket ready. Swarm missiles ready.
No, jeszcze go ręcznie wykończyłem. No. Jeszcze tego, jeszcze tego. Ha, ha, ha. Jeszcze jednego. No trafżeż sobie, cholera. Chyba wszyscy. Albo, no. Już spora ich część, przynajmniej.
Target them first!
Och, kurwa.
Launch in T-minus 3 minutes.
Swarm missiles ready. Rocket ready.
Zdychaj, chamie wredny.
Main gun overheating. Cooldown procedure initiated.
No nie, jeszcze działko mi się przegrzewa.
Rocket ready. Swarm missiles ready. Swarm
Na odległość go trochę pocisnę. No nie, i uciekł jeszcze przed moim... Przynajmniej zaczął uciekać. Ale pomagają te Swarm Missiles, naprawdę. Świetna rzecz. A, ja się po prostu tak zmieszczę po schodach. Okej, spoko. I pyk. Zdychać. Zobaczmy, kto wytrzyma.
Launch in T-minus 2 minutes.
Haha, ja wygrałem.
Swarm missiles ready. Glue gun overheated. Please wait. Rocket ready. Gun ready.
I ręcznie.
Check complete.
<laughs> 8 rakiet w jednego gościa chyba.
Rocket ready.
A, niestety nie da się tak inteligentnie w dół zejść. Aha, czekajcie, w jakiś ślepy zaułek wlazłem. Oj, oj, oj. No nie mówcie, okej, już myślałem, że będę tam musiał wracać. Ale i tak kawałeczek muszę zawrócić. Uuu, ale poszło.
There's an access point to the exhaust vents up ahead. I'm sending you the position.
Got it! Keep pushing forward!
Launch in T-minus 1 minute.
Sorry. Aha, to auto jest jakieś... To auto jest jakieś niezniszczalne najwyraźniej. Ciekawe, czy coś tu znajdę ciekawego? Chyba nie. Już biegnę do ciebie, już biegnę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Swarm missiles ready.
No i co ja mam zrobić? Przestrzelić, czy co? Chyba nie. Aha, razem to jakoś. Oj, oj, oj. No dawaj, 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 dawaj. Poszły, dobra. No czemu ja pierwszy? O kurwa! Ja pierdzielę! Masakra. <laughs>
Gideon, the launch is
Cholera. O nie! O kurwa! Dawać do przodu. W sumie to już by chyba raczej nas tam usmażyło. No ale co ja tam. Ha. Cieplutko musi być.
Rocket ready.
Walić! Napierdzielać! A. Jedna rakieta, a pewnie jest jeszcze ich takich z 15.
Mitchell, hang on.
Chyba się nam popsuły.
We stopped it. We stopped the launch. I'm gonna get you out of here. Stay with me.
Ciekawe, ile jeszcze takich rakiet jest.
Overload! Enemy to the south!
Cóż to za celność zwariowana.
Contact! 12 o'clock!
Cholera. No nie. Najpierw ładnie wszystko wchodziło, a teraz sobie trafić nie mogę. No akurat tegoż... No.
Gotta keep moving. Stay with me.
Okej, jakoś daliśmy sobie radę na razie.
Sentinel 2-1, city defenses are breaking. Atlas troops are collapsing. We need to know the status of that launch.
Copy that, Kingpin. The launch has been aborted. Repeat, launch is aborted. You copy? Kingpin, come in! Ilona, are you receiving?
Ojej, chyba nie mamy łączności.
Damn it. Cut off. We need to move. They're gonna hit this building any minute. I'm setting you down.
Need you to try and walk, Mitchell. Need to find some light.
O, kogo my tu mamy?
Don't you fucking move.
I could ask the same of you.
He's hacking into our exos! Come on, ammo!
You rely too much on those things.
The city is falling. It's over.
What I have started won't end with me. It's bigger than me, and it's certainly bigger than you. You think I'm a monster? That's only because you don't have the conviction to do what's necessary.
Necessary? The attack on America, unleashing Manticore, killing thousands of innocent people?
I'm saving the world from itself. When there's no one left to challenge Atlas, there will be no more wars. There had to be sacrifices along the way.
Yeah. Twisted fucks throughout history have used the same argument. I don't know we've stopped the launch. They'll bring this entire building down on top of you.
I could have killed you in the prison camp. I could kill you now. But I won't. I'm not a monster.
No nie, pistolet mi wziął.
Mitchell, try to hit the release on your exo.
No, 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 no. Tylko że ta ręka mi chyba nie działa przecież. Ale o.
Now mine.
Ojej, oj.
It's not working.
Nie, fajnie.
There's no time. If he gets away, this will all have been for nothing. Go. Now!
No ale ani broni nie mam.
Don't let Irons get away!
Mam jedną rękę.
Hurry, Mitchell!
I wiecie co? Może w tym miejscu skończę ten odcinek i tradycyjnie zapraszam Was do następnego. Mam nadzieję, że odcinek się w miarę podobał. Tradycyjnie na razie, cześć.